Krzysztof Kaszubski, witam Państwa. Poranne pytania Radia Olsztyn. W studiu Michał Wypij, poseł Porozumienia Jarosława Gowina, wiceprezes Klubu Prawa i Sprawiedliwości w Sejmie. Witam serdecznie, panie pośle.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Panie pośle, pasują panu zarobki w Sejmie, warunki w hotelu sejmowym?
Wiem, oczywiście, domyślam się, do czyich słów pan redaktor nawiązuje. Pasują do polityki, faktycznie nie idzie się dla pieniędzy, zwłaszcza jeżeli tak dużo grup społecznych mimo wszystko oczekuje podwyżek, oczekuje tego cała sfera budżetowa, administracyjna, a poza tym my jako posłowie przed wyborami widzieliśmy, jakie są apanarze, także tutaj użalanie się nad własnym losem jest nie na miejscu, bym powiedział.
No dodajmy, że chodzi o posła z Warmii i Mazur Sojuszu Lewicy Demokratycznej Marcina Kulaska, który wczoraj stał się bohaterem mediów z lewej i z prawej strony sceny politycznej. Miał rzekomo powiedzieć, że 9,5 tysiąca miesięcznie to za mało, żeby utrzymać się w Warszawie. Ja rozmawiałem z posłem, on mówi, że to trochę inaczej wyglądało, że takie słowa nie do końca padły i że to troszeczkę było nadużycie. Także jeszcze obiecał, że przyjdzie do naszego studia i wyjaśni to wszystko w przyszłym tygodniu.
Bo powinien mieć szansę, żeby oddać uczciwość, też powinien mieć szansę, żeby faktycznie z tego ewentualnie w jakiś sposób się wytłumaczyć albo argumentować. Także tutaj nie odejmuję panu posłowi Kulaskowi takich intencji, o których mówi pan redaktor.
Ale czy chciałby pan sobie ugotować parówki albo usmażyć jajecznicę w hotelu poselskim?
No, <laughs> naprawdę proszę mi wierzyć, że można przeżyć. Faktycznie jest takie poczucie, jakbyśmy wracali do poprzedniej epoki, ale jedziemy tam, żeby pracować, a nie płaszczyć się w luksusach. Także przyznam się szczerze, nawet nie ma czasu, żeby w tym pokoju zbyt dużo czasu spędzić de facto.
Panie pośle, jak pan patrzy na sędziego Pawła Juszczyszyna, zamieszanie wokół sędziego, obronę sędziego przez sędziów Sądu Rejonowego w Olsztynie, no i też blokowanie pewnych działań przez prezesa tego sądu, Sądu Rejonowego w Olsztynie, prezesa sędziego Nawackiego, który no nie dopuszcza do spotkania się sędziów, zasłania się przepisami i wyraźnie, wyraźnie blokuje działania, które miałyby obronić sędziego Juszczyszyna.
Znaczy, to odbieram jako kolejny element walki. Tym razem tu nie Platforma Obywatelska jest tą opozycją, tylko widać, że grupa sędziów ma determinację, żeby bić się z rządem o to, żeby zablokować jakiekolwiek zmiany w wymiarze sprawiedliwości. Ja przyznam się szczerze, że jako kandydat, ale także w trakcie swojej czteroletniej pracy najwięcej rozmów i najwięcej uwag Polaków dotyczyło wymiaru, no oni często używali tego słowa niesprawiedliwości i oczekiwania, żeby tą reformę dokończyć z pełną determinacją. Dlatego myślę, że rząd tutaj się nie cofnie. Mi jest przykro, że sędziowie wychodzą ze swojej roli. Wszyscy powinniśmy się trzymać swoich zadań i realizować jak najlepiej. No, ta próba wyjścia części sędziów ze swojej roli i zastąpienie polityków Platformy, dosyć nieudolnych jako opozycja, bo tak to odczytuję, no, uważam, że może doprowadzić do chaosu, a tego byśmy nie chcieli.
No z rozmów, ale powiem panu, panie pośle, że z rozmów ze środowiskami prawniczymi, niekoniecznie sędziami, ale w ogóle z prawnikami, radcami prawnymi, adwokatami, notariuszami, oni mówią, że ta reforma jest reformą taką robioną no, mocno na granicy, że momentami ta granica praworządności jest przekraczana.
To jest po prostu nieodpowiedzialne z punktu widzenia funkcjonowania państwa. Przyznam się szczerze, miałem różne rozmowy. To nie jest tak, że wszyscy sędziowie stanęli po stronie jednej bądź drugiej strony. Zdania są podzielone. Jest oczekiwanie części sędziów, że będą funkcjonować w systemie normalnym, takim, który jest także obecny na Zachodzie, a nie, że to będzie faktycznie jakiś wydzielony świat, udzielne księstwo. I mówmy się szczerze, no tak naprawdę tematy takich programów jak Uwaga czy Interwencja nie są wymyślone. To są prawdziwe historie Polaków. Znamy te historie z Olsztyna. Zresztą sędzia Juszczyszyn był bohaterem negatywnym jednej czy kilku takich historii. Nawet tutaj na antenie Radia Olsztyn pamiętam, że jeden z liderów Konfederacji powiedział i przyznał wprost, że został skrzywdzony przez sędziego Juszczyszyna. Także naprawdę jest co reformować i co naprawiać. Ja pamiętam tylko jedną anegdotę. No, historię, która wydarzyła się naprawdę kilka dobrych lat temu, kiedy ministrem sprawiedliwości był Jarosław Gowin. I on wtedy zaproponował, że wspólnie ze środowiskiem sędziowskim, prawniczym chciałby ten wymiar sprawiedliwości zreformować. No i to było tak opornie to szło, że w pewnym momencie wtedy minister Gowin powiedział, że jeżeli nie zrobicie tego ze mną, to przyjdzie ktoś, kto zrobi to za was. No i jeżeli sędziowie przez tyle lat nie byli zainteresowani, sędziowie, środowisko prawnicze nie było zainteresowane, żeby reformować służbę, wymiar sprawiedliwości, to niech się teraz nie dziwią, że politycy robią to za nich, bo jeżeli my rząd Zjednoczonej Prawicy tego nie zrobi, to jestem przekonany, że nikt tego nie zrobi, a oczekiwanie społeczne jest tu jednoznaczne.
A to nie jest tak, że przez tę reformę, ja znam takie opinie ze strony części działaczy Prawa i Sprawiedliwości, rząd i polskie państwo bardzo psuje sobie opinię w Brukseli. Bardzo źle mówi się o Polsce. Polska pojawia się tam w kontekście państwa, które narusza praworządność.
No, pytanie też, z kim pan redaktor rozmawia. No, z drugiej strony obiektywne fakty wskazują na to, że pozycja Polski jest silniejsza na arenie międzynarodowej czy arenie europejskiej, chociażby taka komisarza rolnictwa dla pana europosła Wojciechowskiego jest tego najlepszym świadectwem. To jest bardzo ważny odcinek. Także to świadczy o tym, że siła naszego kraju na arenie międzynarodowej idzie w górę. Ja sobie zdaję sprawę, że
Ale Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej nie ulega tego typu czarowi.
no ale z drugiej strony widzieliśmy po tym zeszłotygodniowym oświadczeniu Trybunału, że jednak kwestia reformy wymiaru sprawiedliwości leży w gestii państw członkowskich. Także to przyznam się szczerze, że argumentowanie na podstawie tego oświadczenia, czy tudzież wyroku, jak i daleko idących wniosków ze strony opozycji jest dosyć naciągane i to przyznają nawet publicyści, którzy w żaden sposób nie są zaangażowani w bieżący spór polityczny.
Nowym kandydatem Prawa i Sprawiedliwości na sędziego Trybunału Konstytucyjnego ma być profesor Rafał Wojciechowski, prorektor Uniwersytetu Wrocławskiego. Co to za osoba?
Tak, to jest człowiek wysokiej kultury, przedstawiciel środowiska akademickiego. No nie jest tajemnicą, że to był kandydat, który był rekomendowany przez moje środowisko polityczne, w uzgodnieniu oczywiście z naszymi koalicjantami. To będę miał wielką przyjemność przedstawiać tę kandydaturę na łamach Sejmu. Także to Przyznam się, że duże wzmocnienie Trybunału Konstytucyjnego. Myślę, że taka kandydatura, na którą czekaliśmy.
Czy to jest kandydat, który znowu nie podzieli środowisk prawniczych w Polsce?
Powiem szczerze, no przebieg kariery i profesjonalizm pana profesora Wojciechowskiego wskazuje na to, że powinien otrzymać uznanie całego środowiska. No domyślam się, że niestety to w jakimś stopniu także będzie element sporu politycznego. Politycy opozycji nie zmarnują tego momentu, żeby wykorzystać go do bieżącej walki politycznej. Niemniej, obiektywnie to patrząc, jest to osoba wielkiej klasy, wielkiej kultury, doświadczenia, dorobku naukowego. Także myślę, że to jest istotne wzmocnienie Trybunału Konstytucyjnego.
Panie pośle, obiecał pan idąc do Sejmu, że będzie pan bardzo mocno pomagał sportowi w stolicy Warmii i Mazur, że będzie pan chodził do ministerstw, będzie pan szukał pieniędzy i wspomagał władze Olsztyna w zdobywaniu tych pieniędzy na utrzymaniu infrastruktury sportowej, przebudowę tej infrastruktury, to jak słyszeliśmy ostatnio, waląca się urania na głowę uczestnikom turnieju taekwondo, czy lodowiska, które są tak naprawdę jeziorami w tej chwili, bo niewydolny jest sprzęt i nie mrożona jest odpowiednio płyta tych lodowisk, no, czy kłopoty w armii.
To dosłownie, tak. No nie jest tajemnicą, że jestem bardzo związany i aktywny, jeżeli chodzi o współpracę ze środowiskami sportowymi. Bardzo mi zależało na tym, żeby znaleźć się w Komisji Sportu i pomimo tego, że było bardzo dużo chętnych, to udało mi się to i nie ukrywam, że już rozmawiałem w Ministerstwie Sportu na temat wsparcia tej szkolenia młodzieży, ale przede wszystkim pod kątem infrastruktury sportowej. No powiem jedno, jeżeli władze miasta będą naprawdę rzeczowo i poważnie zainteresowane tym, żeby wykorzystać te możliwości, jakie daje rząd, no to oczywiście Olsztyn na tym zyska. I ja tutaj wracam, przypadkowo to zupełnie wyszło podczas rozmowy telewizyjnej, kiedy to przedstawiciel nie Prawa i Sprawiedliwości, tylko Jacek Protas, czyli przedstawiciel Platformy Obywatelskiej, powiedział wprost, że pieniądze na halę i na stadion były. On te pieniądze położył na stole, tylko pan prezydent Piotr Grzymowicz nie chciał tych pieniędzy podnieść. Także zmarnował doskonałą okazję i cierpi przez to całe miasto, cierpi nasza reputacja. Byłem na spotkaniu na Warmii poświęconym właśnie kondycji infrastruktury na Warmii i powiem szczerze, podejście urzędników, którzy mówią, że to stan infrastruktury przy ulicy Sybiraków jest winą tych społeczników, którzy tam pracują i szkolą młodzież, a jeżeli im się nie podoba, to oni mogą podnieść czynsz, no to to jest karygodne podejście. Dopóki urzędnicy Piotr Grzymowicz nie zrozumieją, że oni są dla mieszkańców i oni są dla miasta, a nie na odwrót, to ciężko będzie cokolwiek tutaj zrobić, więc wydaje mi się, że najprostszym sposobem na poprawienie infrastruktury sportowej będzie wymiana pana prezydenta, bo ewidentnie nie jest zainteresowany, żeby sportowcom w Olsztynie pomóc, a możliwości, proszę mi wierzyć, obiektywne naprawdę są i zrobię wszystko i tak jak zapowiedziałem, to tak zacząłem już w tym kierunku pracę i współpracę. Zrobię wszystko, żeby pomóc klubom sportowym w Olsztynie i podnieść jakość infrastruktury w naszym mieście.
Z tego, co pan powiedział, to mam takie wrażenie, że chciałby pan, żeby ktoś albo pan zaczął organizować podpisy pod referendum.
Trudno mi powiedzieć, chociaż nie ukrywam, że spora część mieszkańców Olsztyna przy okazji różnych spotkań bardzo często nawiązuje do tego tematu i to nawet ci mieszkańcy, którzy deklarują wprost, że w Jakiś czas temu, rok temu nie głosowali na mnie, że tu już gdzieś pewna granica została przekroczona. To są często rodzice związani z przedszkolem Żaczek, którzy tam wysyłają swoje pociechy, gdzie cała sytuacja wydaje się absurdalna zupełnie z punktu widzenia chociażby interesu miasta. I tych osób, które czują się w jakiś sposób oszukane przez Piotra Grzymowicza czy środowisk, jest naprawdę bardzo dużo. Trudno mi jest mówić o tym, czy to jest teraz moment na referendum, ale przyznam się szczerze, obiektywnie, że takie poczucie, że czas na zmiany jest poczuciem dominującym w Olsztynie, zdecydowanie.
Dziękuję bardzo. To były poranne pytania Radia Olsztyn. Michał Wypij, poseł Porozumienia Jarosława Gowina, wiceprzewodniczący Klubu Prawa i Sprawiedliwości, był gościem Radia Olsztyn. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie redaktorze, dziękuję państwu. Życzę miłego dnia.